Zima nastała.
No, jedni się cieszą, drudzy się martwią, a dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem typowo poradnikowym i spróbujemy Wam przybliżyć, jak się zachować, albo takie ABC, jak zabezpieczyć zwierzaka, szczególnie tak wodnego, jakim jest łabędź.
Aneta, Marcin, na co dzień prowadzimy Ośrodek Leczenia i Rehabilitacji Dzikich Zwierząt. Zapraszamy na odcinek. Kochani, ośrodek funkcjonuje tylko i wyłącznie dzięki Wam, dzięki naszym kochanym patronom i przyjaciołom Puchaczówki, więc jeżeli bliskie Wam jest na serduchu życie i zdrowie takich kaczorów potrzebujących pomocy, zachęcamy dołączyć do tego fantastycznego grona, a naszym fantastycznym patronom i przyjaciołom Puchaczówki z całego serducha dziękujemy ogromnie za to, że z nami wytrzymują.
Dokładnie. A wracając do tematu, temat dosyć troszeczkę trudny, bo i nastała taka pora roku, gdzie już to jest dla nas dziwne, jak widzimy bociany czy łabędzie, które zostają w naszym kraju. Po części jest to człowieka wina, bo dokarmiamy, chodzimy na zbiorniki wodne przez cały rok i zostawiamy dla nich jedzenie, rozleniwiając tym samym ptactwo wodne. No, karmić też trzeba umieć i robić to z głową, no ale jak już dochodzi do jakiegoś problemu związanego z ptactwem wodnym.
To może zrobimy tak. Problem z ptactwem wodnym pierwszy to jest karmienie. Jest wiele głosów mówiących na przykład to, że nie ma badań naukowych udowadniających to, że karmienie chlebem jest bezpośrednią przyczyną tego, że takie łabędzie mają tak zwane anielskie skrzydła, czyli ostatni staw w skrzydle wywinięty i takie, wiecie, takie nieloty są z takimi skrzydłami do góry. Nie ma faktycznie badań naukowych, ale jest wiele obserwacji to potwierdzających. Nie karmi się ptaków wodnych, czy w ogóle nie karmi się ptaków chlebem. Słuchajcie, to jest po prostu, no, to tak jak my byśmy żywili się cały czas McDonaldem, ale o tym mówiliśmy w odcinku o łabędziach, macie go tutaj. Dzisiaj skupimy się na tym, jak pomóc takiemu łabędziowi i na co zwracać uwagę.
Czy łabędzie, które pływają po stawie, zbiorniku, potrzebują naszej pomocy? No nie, póki woda nie jest zamarznięta, no to raczej nie trzeba ich odławiać, niech sobie po prostu tam będą. No ale jak już dokarmialiśmy przez cały ten czas, no to warto już się pokwapić i przynieść im coś do jedzenia.
Czyli warzywka gotowane bez soli, wiadomo, ale o tym też już było mówione. Słuchajcie, zwracamy uwagę przede wszystkim na to, co może ewentualnie, jakie obrażenia mogą mieć człowieka. Te maluchy trafiły od nas, w zasadzie tutaj Heniek, ten dorosły, pilnuje dwóch maluchów. Jeszcze kolejne łabędzie mamy w kwarantannie w ośrodku, ale trafiają do nas łabędzie w tym roku przede wszystkim z zatruciami i z ranami, niestety po pozostałościach, jakie zostawiamy za sobą. O śmieciach też był odcinek, też go tu macie, ale chociażby żyłki zostawiane przez Nie wiem, czy nie chcę obrażać wszystkich wędkarzy, ale jest bardzo wielu takich, wiecie, brudasów zostawiających śmieci za sobą. Odpocznie sobie nad wodą, zrelaksuje się, nie wiem, zerwie mu się żyłka, to już nie kwapi się, żeby iść po ten zestaw, który ma zerwany, tylko to zostawia.
Ale to mogą być reklamówki, mogą być śmieci takie jak mamy przy domu, a gdzieś wiatr je zaniesie albo zostawiamy po prostu, bo nie chce nam się ich zabrać ze sobą.
Jeżeli zobaczycie, że łabędziowi wystaje kawałek żyłki z dzioba, to na bank gdzieś tam dalej jest haczyk. Niestety trzeba takiego łabędzia odłowić i mu pomóc, bo inaczej gdzieś tam będzie zastój, gdzieś może stan zapalny się dostać, albo w ekstremalnym przypadku, takie niestety też nam się zdarzały, gdzieś się zahaczy ta żyłka, pociągnie się i przełyk cały się po prostu rozpruwa i to już nie ma co wtedy leczyć. Może zdarzyć się tak jak z tym łabędziem tutaj, który był dokarmiany. O, ten, dokładnie ten mały. Palcem tak bezczelnie pokazałem, ale może się zdarzyć w ten sposób, że dokarmianie przez ludzi niewłaściwe spowoduje, że on przestanie rosnąć, bo zablokują się tam jakieś procesy dziwne, dostanie, nie wiem, więcej chleba zamiast... Patrzcie, teraz już niepotrzebnie wchodzę w jakieś durne szczegóły. Jeżeli widzicie nietypowego łabędzia, nietypowo się zachowującego, wtedy warto chociażby się zainteresować. Jeżeli zobaczycie łabędzia, który ma wywinięte jedno skrzydło, nie tak jak powinno się, gdzieś tam zawinięte pod spód, jakoś tak dziwnie wykręcone, albo nie daj Boże zobaczycie krew, oczywistym jest, że to zwierzę potrzebuje pomocy. Wrocław to jest takie miejsce, jeszcze tylko mi tak do głowy przyszło, gdzie bardzo często łabędzie można spotkać na mostach. Ale na mostach dlatego, że albo niechcący na tym moście wylądowali, szczególnie most milenijny ma takie przyciąganie dla nich mocne, albo zderzyły się z linami, które ten most przytrzymują. Nie wiemy, dlaczego tak się dzieje, ale bardzo dużo jest takich przypadków, że łabędzie rzeczywiście uderzają końcówką skrzydła w taką linę podtrzymującą element konstrukcyjny takiego mostu i niestety bardzo często łamią sobie kości tych skrzydeł. Spokojnie, jest to na szczęście wyleczalne i jeżeli nie jest to gdzieś zgruchotane na stawie, jesteśmy w stanie z naszymi kochanymi weterynarzami takiego łabędzia naprawić.
No dobra, ale jak się zabrać w ogóle do ratowania, do niesienia pomocy takim stworzeniom? Jeżeli tafla nie jest zamarznięta, no to <laughs> przy takich temperaturach to tylko morsy mogą się rzucić na ratunek. I tutaj u łabędzia jest straszny ten jego syk, ta szyja, która się wywija, te skrzydła, którymi może zrobić łabędź krzywdę.
A jak jest w rzeczywistości?
Ale jak jest w rzeczywistości, one bardziej się boją niż No niż w rzeczywistości tak to jest i próbują nas na wszelki wypadek odstraszyć.
Niż w rzeczywistości mogą zrobić nam krzywdę. Pamiętajcie, to jest duże stworzenie. Dorosły łabędź może ważyć nawet 10 kg, bywa, że odrobinę więcej nawet, ale uderzenie dzioba będzie, jeżeli chce tylko i wyłącznie odstraszyć, to płasko uderzy. Tak, żeby po prostu odepchnąć. Jeżeli chce zrobić delikatnie krzywdę, bo on naprawdę nie zrobi jakiejś wielkiej krzywdy, to uderza końcówką dzioba, na której końcu ma ząb i wtedy robi tak, żeby to zabolało, ale nic więcej nam, że tak powiem, tak naprawdę zrobić nie może. Dorosłemu człowiekowi żaden łabędź nie połamie nogi, ręki skrzydłem rozpędzony. To jest jakaś jedna wielka, wierutna bzdura, słuchajcie.
Bardziej są niebezpieczne, kiedy one faktycznie próbują ochronić swoje potomstwo, ale jeżeli one same uległy wypadkowi, to naprawdę zwierzęta wiedzą, że no, szukają pomocy i wtedy człowiek no, jest jedyną tą deską ratunku i już są w stanie nawet przecierpieć to i złapać się.
I teraz tak, jak podchodzimy do łabędzia, którego no, musimy odłowić? Bierzemy takiego łabędzia, zachodzimy od pleców. Jeżeli jest możliwość, to rzucamy mu tak jak w poprzednich materiałach, w których mówiliśmy Wam o pobieraniu takich zwierząt z ziemi chociażby. Zarzucamy mu szmatę na głowę, czy to jest jakiś oddychający kawałek, nie wiem, stare prześcieradło, czy jakaś koszulka. I po prostu bierzemy od tyłu razem ze skrzydłami za korpus, łapiemy, podnosimy do góry. Po internecie chodziło takie zdjęcie kiedyś, gdzie pani siedziała w klinice, czekając na pomoc, tak z przodu trzymała łabądka i łabądek tutaj otulał szyję dookoła. Specjalnie spreparowaliśmy taką sytuację i wyjaśnimy Wam, dlaczego tak się dzieje. To nie jest, że zwierzątko jest Wam wdzięczne. Nie, to jest naturalne zachowanie. Ta szyja łabędziowi, jeżeli złapiemy go z przodu, po prostu obwisa. Ale nie róbcie w ten sposób. To jest zdjęcie tylko i wyłącznie spreparowane, bo jeżeli złapiecie łabędzia tak z przodu, że będzie miał łapy tutaj, na końcu łabędzich łapek są bardzo ostre pazury i tymi pazurami może Was po prostu bardzo dotkliwie podrapać.
No dobra, ale mamy takiego łabędzia znalezionego na brzegu albo gdzieś nawet przy drodze, bo też się takie zdarzały przypadki. Jeżeli on faktycznie ma czy skaleczone skrzydło, on nie będzie w stanie nawet szybko uciekać, więc jak tylko się zaczyna przemieszczać, ucieka przed wami, to jesteście w stanie go no, dogonić, narzucić ten materiał mu na głowę i po prostu w ten sposób zabezpieczyć. Można sobie w aucie wyścielić nawet jakimś workiem albo też jakimś materiałem, żeby wam nie ubrudził z tyłu auta.
Ze stresu zrobi po prostu kupę.
Dlatego mówię, warto sobie zabezpieczyć takie auto i po prostu udać się do najbliższego weterynarza o pomoc. Nawet ten weterynarz, który nie ma podpisanej umowy, jest w stanie was przekierować, jeżeli już potrzebne jest.
Tutaj bardzo ważna rzecz. Przy łabędziach jest taki malutki No, w cudzysłowie haczyk.
No nie wozimy go za daleko.
To raz, że za daleko. Dwa, bardzo ważna rzecz. Teraz mamy takie czasy, że niestety te wszystkie choróbska sobie krążą, wiecie, i można sobie napytać bardzo dużo biedy, jeżeli okaże się na przykład, że ratując takiego łabędzia, zabierzecie go z miejsca, które jest, można powiedzieć, obarczone czy objęte rzeczywiście taką strefową ochroną z racji na chociażby ptasią grypę tą nieszczęsną.
Objęte.
Jeżeli widzicie, że łabędź potrzebuje pomocy, naprawdę warto poświęcić tę minutę, dwie na to, żeby wygooglować sobie stronę Urzędu Gminy, na terenie którego się znajdujecie, bo zawsze na takiej stronie Urzędu Gminy musi być obwieszczenie, czy przypadkiem w danej gminie, na danym terenie nie ma tej strefy objętej, no strefy zapowietrzonej tak zwanej, objętej jakąś chorobą zakaźną, bo akurat w przypadku ptactwa wodnego niestety na te wszystkie ptasie grypy i inne wirusowe dziadostwa bardzo trzeba uważać.
Dlatego z województwa do województwa się nie wozi tego tak dużych ptaków, w ogóle ptactwa wodnego, tylko szuka się gdzieś w pobliżu.
A jeżeli już ma być jakiś transport na dalszą odległość zapewniony, to wtedy od razu kontakt z inspekcją weterynaryjną powiatową. Na stronie Powiatowej Inspekcji Weterynaryjnej zawsze, w każdym powiecie, macie numer komórkowy albo bezpośrednio do powiatowego lekarza czy lekarki powiatowej weterynarii, albo do osoby, która jest tam na dyżurze praktycznie 24-godzinnym i warto tam zadzwonić i jeżeli nie możecie znaleźć na stronie gminy, to po prostu zapytać się wręcz dosłownie, czy jest taka i taka sytuacja, czy możemy to zwierzę przetransportować z tej lokalizacji do, nie wiem, do lecznicy tej i tej, albo do ośrodka takiego i tego.
No i to jest właśnie ta zgoda, albo ją udzielają, albo nie.
Albo mówią, co dalej zrobić i jeżeli jest to strefa zapowietrzona, to wtedy oni po prostu przyjeżdżają na miejsce i zabezpieczają to zwierzę. To zwierzę trafia zwykle raz, że na leczenie, a dwa, że na obserwację. Na obserwację już wyznaczone przez powiatowego weterynarza miejsce, żeby on wiedział, czy przypadkiem no nie narobicie sobie biedy i nie rozniesiecie na przykład bardzo groźnej choroby, ekonomicznie groźnej, ale to już inna sprawa, na inne tereny.
Znajdując gdzieś na swojej drodze takiego szarego łabędzia, możemy bardziej podejrzewać, że on po prostu jest osłabiony. One nie są już w pełni upierzone tymi białymi, pięknymi piórami, jakby nam się mogło wydawać, bo dopiero będą w przyszłym roku, więc one nie mają jeszcze też na tyle siły, żeby odlecieć razem z rodzicami do ciepłych krajów. Większość rodzin zostaje w Polsce. Jeżeli staw zaczyna zamarzać, one się często przenoszą na pola. Generalnie na rzepaczyska i one potrafią tą zimę Lżejszą bądź taką z zaspami, z śniegiem, przebyć po prostu tam, przesiedzieć do wiosny i potem wrócić właśnie,
I siedzą na środku pola. I też mamy wiele telefonów na zasadzie, on potrzebuje na pewno pomocy, bo nie wystartuje z pola, wystartuje bez problemu. Zdrowy łabędź bez problemu startuje, niekoniecznie z wody. Rozpędza się po prostu normalnie na ziemi. Ale faktycznie łabędzie w tym okresie takim zimowym szczególnie wybierają sobie takie rozległe monokultury i siadają na samym środku. Dlaczego? Dlatego i patrzeć, czy drapieżniki do nich nie podchodzą.
żeby widzieć teren. I sobie spokojnie dają radę.
Ot cała tajemnica.
Ten kolor też jest super maskujący, bo biel się ładnie wtapia z kolorem śniegu, a nawet ten szary to takie błoto pośniegowe, więc no, dają sobie radę, spokojnie.
Chyba tyle.
Chyba tyle właśnie, tak myślimy.
Jeżeli będziecie mieli jeszcze jakieś pytania albo rzeczywiście trafi Wam się taki przypadek, że łabędź potrzebuje pomocy, to w tej chwili rzeczywiście, słuchajcie, mieliśmy opóźnienie jedno, przepraszamy, 2 tygodnie zwykle, no,
Jedno? Ostatnio naprawdę,
coraz rzadziej puszczamy odcinki teraz z racji na to, że pracy mamy ogrom. Dzwonicie do nas coraz częściej, coraz więcej jest zapytań, ale i tak fajnie, bo te zapytania są bardzo konkretne. Nie ma już jakichś takich bzdur, panie, widzę sarenkę, no może z racji na to, że jest jesień, ale nie ma, słuchajcie, jest coraz mniej głupot, a coraz więcej takich konkretnych naprawdę pytań, które wymagają no, wiedzy już takiej troszeczkę bardziej konkretnej i paru telefonów, żeby ustalić na przykład rozwiązanie takiego problemu, więc naprawdę brawo, super, że jesteście czujni. Bardzo dużo osób do nas dzwoni z pytaniami, czy pisze do nas z pytaniami takimi wręcz, no niekoniecznie teoretycznymi, ale sytuacji, które się zdarzyły i na zasadzie jak na przyszłość rozwiązać taką sytuację, że bardzo nas cieszy, że te treści docierają do coraz szerszej grupy ludzi i że niosą za sobą rzeczywiście tą wartość edukacyjną. To jest naprawdę fajne. Bardzo Wam dziękujemy za to.
no a sami jak chcecie się przekonać, co robimy, jak nie kręcimy dla was odcinków, to wpadajcie po prostu na nasze media społecznościowe. No i zachęcamy, żebyście zostali naszymi patronami, bo wtedy wpadacie do naszej grupy, a tam już w ogóle się dużo, dużo dzieje.
Do zamkniętej grupy i macie spam taki, że głowa mała. Poza tym, słuchajcie, tu widzicie tylko dwójkę, która fizycznie pracuje przy tych zwierzakach, ale tak naprawdę już w tej chwili ośrodek Puchaczówka to nie jest tylko ta dwójka. Ośrodek Puchaczówka to jest ta dwójka i tutaj pomiędzy nami, dookoła nas jest ponad 200 cudownych, fantastycznych, no po prostu przekochanych osób, dzięki którym Puchaczówka żyje i istnieje. Naprawdę brawo, dziękujemy Wam, bo zresztą sami wiecie, że to tylko i wyłącznie dzięki Wam, bo z tym gronem, no kochani widzowie, którzy jeszcze nie jesteście patronami, a mamy nadzieję, że będziecie, z tym gronem mamy bardzo ścisły kontakt i między innymi co niedzielę jest live, na którym sobie rozmawiamy na wszystkie bieżące tematy, co niedzielę. No chyba, że internet jest po prostu dramatyczny, ale jakoś to idzie i no zachęcamy, po prostu zachęcamy.
I chyba na tym kończymy.
<laughs>
Kłaniamy się wam do stóp i do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękujemy za poświęcony czas. Pa!
Pa!